Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 1 lipca. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Rycerz Buław. Dzisiejszy dzień będzie pełen aktywności i działania. To jest impuls, to jest potrzeba takiego dynamicznego działania. Możemy być dzisiejszego dnia też tacy zapalczywi, czyli mieć tak zwaną gorącą głowę. Dużo pomysłów, dużo będziemy chcieli zrealizować, w dużo rzeczy będziemy chcieli się zaangażować. To jest idealna karta oddająca tak zwany apetyt na życie. Jest troszeczkę chłodniej, więc pewnie ten apetyt na życie będzie jeszcze silniejszy. To jest taka duża ruchliwość w tej karcie i dzisiejszego dnia właśnie tak możemy działać. Owszem, w takim trudniejszym aspekcie ta karta też mówi o sporach, o dyskusjach, o takiej chęci zdominowania na przykład towarzystwa albo odzyskania władzy, albo uzyskania władzy w miejscu, w którym na przykład pracujemy. Więc pamiętajmy o tym, żeby ta zapalczywość jednak była tylko do pewnego poziomu. W przeciwnym razie może to się przerodzić nawet w agresję czy spory i kłótnie. Niemniej jednak dużo dzisiejszego dnia możemy zrobić, dużo możemy zorganizować i załatwić, dlatego że ta energia ognia będzie dzisiaj w takiej naprawdę szczytowej formie. Rycerze zazwyczaj są tacy działający, a ten w szczególności. Wykorzystajmy tą energię dzisiejszego dnia, aby ten impuls, ta iskra i chęć do działania nie zgasły za szybko, a wiele uda się dzisiaj nam osiągnąć, czego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.